Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w kolejnej tygodniówce. Dzisiejszy temat to temat powrotu do Kościoła, który został zasugerowany przez jednego ze słuchaczy tego kanału. I to jest dobre pytanie, jak wrócić do Kościoła? Ponieważ wydaje mi się, że z różnych względów wiele osób w Polsce, tak jak i na całym świecie, gdzieś tam w środku, szczególnie jeżeli byli wyeksponowani do tradycji katolickiej w dzieciństwie, czy gdzieś tam w wieku dorastania, czy nawet na studiach, może odeszli od praktyki wiary, ponieważ wyjechali za granicę, ponieważ, nie wiem, wpadli w jakiś hulaczy tryb życia, ponieważ popełnili jakieś grzechy ciężkie i uważali, że nikt za to im nie wybaczy, ponieważ wpadli może w nowoczesne trendy tego, że religia katolicka, msza święta to jest coś dla dziadków, dla babć, dla ludzi, którzy są biedni, dla ludzi, którzy są chorzy, a nie dla nowoczesnych ludzi oświeconych dwudziestego pierwszego wieku. Z różnych względów ludzie od Kościoła odchodzą i z różnych względów ludzie do Kościoła chcą powrócić i często zastanawiają się nawet miesiącami czy latami, jak wrócić. Chcieliby, ale niby się wstydzą, myślą, że będą musieli publicznie gdzieś przeprosić, wyspowiadać się może nawet publicznie, że będzie to bardzo trudne i, i chyba nie ma nic bardziej mylącego. Z mojego doświadczenia wynika, że Kościół, tak jak Pan Jezus zawsze mówił, Kościół tak jak Pan Jezus go ustanowił, jest bardzo miłosierny, ponieważ Bóg jest miłosierny. I chyba do nikogo nie wraca się tak łatwo i tak szybko, jak do Pana Jezusa. Do nikogo nie wraca się w taki sposób całkowicie kompletny i nie doświadcza się całkowitego przebaczenia i pojednania, jak właśnie z Bogiem. Z człowiekiem, jak wiemy, czasem jest ciężko, czasem trzeba się naprzepraszać, trzeba wysłuchać, wyczekać dobry moment, ukorzyć się. Czasem ludzie, których gdzieś tam skrzywdziliśmy, jeszcze dają nam to do zrozumienia przez następne wiele lat, no ale kiedy człowiek chce jakby wrócić do łask, to gotów jest przez to wszystko przejść. Natomiast no, w Kościele tak nie jest. Mimo tego, co może gdzieś tam ktoś mówi o Kościele katolickim, że ocenia, że umniejsza, że, <laughs> że utrudnia, to z doświadczenia naszego kapłanów jest zupełnie inaczej. Każdy do Kościoła może wrócić.
Oczywiście nie znaczy to, że od razu może wrócić do Komunii Świętej i to jest uzależnione też często od sytuacji małżeńskiej, albo czy ta osoba jest uwikłana w jakieś relacje grzeszne, które prowadzą do grzechu, które powodują, że ta osoba tkwi w grzechu śmiertelnym. To są już jakby rzeczy drugorzędne, one są ważne oczywiście, ale jeżeli chodzi o sam powrót do Kościoła, powiedzmy, że ktoś odszedł po Komunii Świętej, nie był nigdzie bierzmo-, nigdy bierzmowany, to nie przeszkadza komuś wrócić, pójść do spowiedzi, bo zazwyczaj to jest pierwszy krok. Żeby po prostu przyjść do kościoła, może jeżeli ktoś przyjdzie na mszę świętą, komunii nie przyjmować, jeżeli ktoś był poza kościołem przez kilka lat, przynajmniej rok, nie przyjął komunii na święta, nie, nie był u spowiedzi długi czas, to po prostu przyjść do kościoła, pójść na mszę świętą lub na adorację, lub pomodlić się i pójść do spowiedzi przy najbliższej okazji i powiedzieć kapłanowi prawdę. Powiedzieć też, to jest bardzo ważne, o swojej sytuacji małżeńskiej, czy jest się w małżeństwie, które jest ważne, małżeństwie kościelnym, czy jest się w, w stanie rozwodu, czy po rozwodzie, czy jest się w drugim małżeństwie już cywilnym, czy jest się w trzeciej relacji. Najlepiej to wszystko powiedzieć, żeby kapłan nie myślał, że ma do czynienia z kimś, kto może otrzymać rozgrzeszenie, a tak naprawdę ta osoba nie powinna i później chodzi do Komunii Świętej w stanie grzechu śmiertelnego. Także powrót jest bardzo łatwy, natomiast czasem powrót do Komunii Świętej, przyjmowania Komunii Świętej, no już zależny jest od tego, jak bardzo to życie się skomplikowało wtedy, kiedy człowiek był poza Bogiem, poza wspólnotą Kościoła, ponieważ no, jedną rzecz, jaką można powiedzieć, to kiedy człowiek odchodzi od Boga, to na początku zazwyczaj wydaje mu się, że Pana Boga za nogi złapał, że teraz to dopiero będzie wolność, będzie robił wszystko, nie będzie żadnych konsekwencji, teraz dopiero może oddychać pełnią życia, teraz może podejmować wszystkie decyzje, jakie chce, robić co tylko chce i hulaj dusza, piekła nie ma. A kiedy jednak człowiek wraca do Kościoła, to zauważy często, że podjął no, wiele złych decyzji. I dopiero one pokazują, czy pokazuje się cała prawda o nich wtedy, kiedy trzeba wrócić właśnie przez spowiedź do Komunii Świętej. Czasem nie można, ponieważ człowiek jest w, może w związku niesakramentalnym, może już się rozwiódł, jest w drugim związku i trzeba te sprawy uregulować. I tutaj oczywiście nie trzeba się zniechęcać, jeżeli ktoś ma rzeczywiście taki problem, że jest w drugim związku em, cywilnym, czy, czy w trzecim, czy, czy, w, czy bez związku jakiegokolwiek, żyje tak zwaną kocią łapę, to nie wolno się zniechęcać. Trzeba po prostu em, znaleźć sobie księdza, tak zwanego kumatego, który chce pomóc, który się na tym zna, który podpowie coś, jak te sprawy uregulować. Trzeba nie przyjmować Komunii Świętej wtedy, kiedy żyje się z kimś, kiedy nie ma się ślubu. Przyjąć to na klatę tak zwaną, przyjąć to z pokorą, zrozumieć, że to też jest jakieś zadośćuczynienie za grzechy, że to też jest moment oczyszczenia, że to też trzeba, też trzeba nauczyć się trochę pokory, że nie od razu Rzym zbudowano, nie od razu człowiek będzie świętym, natomiast jest już przyjęty do kościoła z powrotem. Kiedy tylko się pojawi osoba ochrzczona w kościele katolickim, wraca do kościoła i chce w nim być, to nikt go nie będzie wyrzucał. Nikt go nie będzie upokarzał. Nikt, każdy kapłan, z tego co ja wiem, doświadczyłem przez te wszystkie lata, już dwadzieścia lat w tym jakby siedzę, od momentu wstąpienia do seminarium dwadzieścia lat temu, do dzisiaj, każdy kapłan zawsze cieszy się, jeżeli ktoś wraca, tym bardziej syn marnotrawny, córka marnotrawna, po wielu latach, czy po kilku latach, czy, czy, czy nawet po kilku miesiącach jakiegoś zagubienia. Więc jest to łatwe, jest to dobre, jest to bardzo dobre. Nie trzeba się tego bać i trzeba o tym mówić. Jeżeli znacie ludzi, którzy gdzieś tam się zagubili i wyczuwacie, że oni tak naprawdę to chcieliby wrócić do kościoła, ale nie wiedzą jak, se wstydzą, że, że ktoś ich osądzi, że ktoś ich odrzuci, że, że, że publicznie będą musieli coś robić, to im wyślijcie ten filmik, czy to nagranie i powiedzcie, że to jest łatwe. Natomiast jedna sprawa, jeżeli ktoś podjął się apostazji formalnej, tak, czyli poszedł do kancelarii parafialnej, podpisał akt apostazji, poprosił, żeby wymazano jego nazwisko z księgi chrztu i tak dalej, zerwał relację kościelną, relację z kościołem formalnie, to rzeczywiście tutaj trzeba już będzie pisać podanie do księdza biskupa, przyjąć jakąś tam pokutę, która będzie wyznaczona i wtedy trzeba będzie publicznie dokonać wyznania wiary, co zazwyczaj dzieje się tylko w obecności kapłana, w kancelarii parafialnej, może jeszcze obecności jednego świadka. Raczej nie, nie dzieje się to, że ktoś musi na mszy niedzielnej wyjść przez całą kongregację i wyrecytować credo, czyli wierzę w Boga. Raczej dzieje się to w kancelarii, przy kapłanie i jednym świadku i wtedy człowiek wraca na łono Kościoła. Ponieważ Bóg chce zbawienia grzesznika. Nie chce, żeby grzesznik się potępił i będzie dawał mu szansę do ostatniego tchu jego, jego życia. Do ostatniej chwili jego życia będzie Pan Bóg dawał grzesznikowi szansę, żeby się zbawić, ponieważ ostatnie, czego chce Bóg, ostatnie, czego chce Jezus, który umiera za grzeszników, to żeby ktoś się potępił i została jego dusza zabrana przez demonów do piekła. Więc demon będzie zwalczany do ostatniego momentu i oczywiście decyduje tutaj wola człowieka. Bóg nikogo nie zmusi do tego, żeby go wybrał. Bóg nikogo nie zmusi do tego, żeby wybrał niebo. Bóg tylko może dawać szansę i będzie tych szans nieskończona ilość aż do momentu śmierci. Tam już szansy potem nie ma.
kiedy człowiek widzi już całą prawdę. Natomiast tutaj, w tym świecie mamy każdą szansę i naprawdę życie z Panem Bogiem, życie wewnątrz Kościoła, na łonie Kościoła, kiedy człowiek może spokojnie pójść sobie do spowiedzi comiesięcznej, zastanowić się nad swoim życiem, przeprosić, rozładować ten bagaż złych doświadczeń, złych decyzji, złych emocji, krzywdzenia ludzi, krzywdzenia siebie i tak dalej, grzeszenia, kiedy może to zrobić, może przystąpić do Komunii Świętej, przyjąć Pana Jezusa, czy jest to ojciec, czy jest to matka, czy jest to mąż, czy żona, czy jest to rozwodnik, czy, rozwod- czy rozwódka, czy człowiek zagubiony, czy człowiek, który szuka szczęścia. Oczywiście to jest zawsze lepiej z Panem Bogiem. I droga nawrócenia, droga łaski zaczyna się już wtedy, kiedy człowiek wstępuje na drogę zbawienia. To nie znaczy, że on już może przyjść do Komunii Świętej, już może przyjmować wszystkie sakramenty, ale kiedy decyzję podejmuje, że on będzie naprawiał to swoje życie, że będzie robił wszystko, żeby naprawić, to już zaczyna się droga łaski. Już w pewnym sensie ta osoba jest na, na dobrej drodze. Ta osoba już nie musi się bać, ponieważ y, jest człowiekiem, jak to się mówi w Kościele, dobrej woli. Ludzie dobrej woli to są właśnie ci ludzie, którzy, którzy robią wszystko, żeby z Panem Bogiem żyć w zgodzie, żeby Go uszanować. I nieważne, czy byli poza Kościołem dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt lat. A niech wrócą nawet w ostatnim miesiącu swojego życia. I nikomu nic do tego. Tak jak Pan Jezus powiedział w Ewangelii, kiedy mówił przypowieść o tym, jak rządca przyjmował ludzi do pracy. Jednego o świcie, drugiego po południu, a na końcu wszystkim zapłacił tę samą e, wypłatę. Niektórzy byli zazdrośni, niektórzy się domagali więcej, natomiast Pan Jezus powiedział, czyż nie umówiłem się z wami na tyle, no to bierz co swoje i idź. Czy nie dobrze jest, kiedy człowiek wywalczy dla siebie i wymodli i wysłuży niebo, żeby jeszcze kto inny miał niebo? No to bierz swoje i idź. Także zapraszam do tego, żeby mówić o tym do ludzi, żeby wracali do Kościoła, przekonywać ich. Jeżeli będą mówić, że oni popełnili takie grzechy, czasem może aborcję, czasem eutanazję, czasem może wielkie grzechy zdrady, manipulacji, złodziejstwa, jakiekolwiek by te grzechy nie były, z Panem Bogiem zawsze sobie ułożą. Z Panem Bogiem zawsze otrzyma się przebaczenie. To prawda, że tutaj na tym świecie jeszcze mogą być różne konsekwencje, mogą się z niektórymi ludźmi nie pojednać. Nie dlatego, że nie chcą, tylko może tamci ludzie nie będą chcieli, bo wiadomo, trzeba mieć serce otwarte, żeby przebaczyć drugiego człowiekowi, inaczej Bóg nie przebaczy. Natomiast tu jest trudniej na ziemi, w, w naszych relacjach międzyludzkich, czasem rodzinnych, rzeczywiście tutaj trzeba czasem się bardziej napracować, naprzepraszać, napooddawać, naukorzyć.
Natomiast z Panem Bogiem jest to proste, szczególnie wtedy, jeżeli nie jest skomplikowana sytuacja jakby matrymonialna, czy, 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 czy relacje, relacyjna jakaś i po prostu człowiek idzie do spowiedzi, spowiada się i, i od razu może przyjmować komunię świętą. Dostanie pokutę, tą pokutę zacznie robić i wtedy może jeszcze powiem o tym, co należy robić, takie podstawy, jeżeli ktoś po latach wraca do kościoła i gdzieś tam mówi, że się modlił, że tą relację jakąś miał, ale to takie wszystko jakieś niepoukładane. Najważniejsza rzecz. Wrócić do niedzielnej mszy świętej. To jest pierwsza rzecz. I komunię świętą przyjmować najlepiej co niedziela, ale tylko i wyłącznie w stanie łaski uświęcającej, nigdy w stanie grzechu śmiertelnego. Szukać spowiedzi comiesięcznej, jak trzeba częściej, bo ktoś uwikłany w jakieś grzechy habitualne, jakieś pornografie, jakieś masturbacje, jakieś nieczystości, jakieś relacje, które jeszcze nie poukładał, to chodzić do spowiedzi i przyjmować komunię świętą jak najczęściej w stanie łaski, walczyć o to i modlić się codziennie. Poświęcić sobie dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści minut w jakiejś ciszy, w adoracji, czy w pokoju, czy słuchać jakichś dobrych medytacji, czy czytać, czytać Pismo Święte, czy jakąś dobrą książkę em, o tematyce duchowej, religijnej, klasycznej, katolickiej. Nie w jakieś dziwne rzeczy się pchać, tylko klasyków świętych czytać, inspirować się nimi. Nie ma nic nowego pona, nad, nie ma nic nowego pod słońcem. Wszystko już było. Wszystkie nasze błędy już były kiedyś popełnione przez kogoś innego. Nie ma co chodzić w nowinki, tylko trzymać się starych, sprawdzonych metod, modlitw, a nie za świecidełkami się uganiać, tylko podstawa, modlitwa, adoracja, różaniec. Trochę pokory trzeba Panu Bogu też pokazać. Ponieważ człowiek, kiedy wraca czasem do kościoła, to od razu by chciał wszystkim rządzić, wszystkim pokazać, wszystkich nawrócić, siedzieć pokornie i nawracać siebie. I nie nawracać innych, tylko najpierw zająć się swoim własnym uświęceniem. I Pan Bóg pomoże, człowiek może odmienić wszystkie swoje błędy. Czasem jest tak, że ludzie wracają do kościoła, bo im się życie zawaliło i myślą, że tu już się nic nie da zrobić, a ja mam przykłady nawet teraz w mojej parafii w Stanach Zjednoczonych tutaj. Ludzie, jest taki jeden mężczyzna po siedemdziesiątce wrócił do kościoła, pięćdziesiąt lat był poza kościołem. I jest przykładem tego, że da się poukładać na, na, nawet w tym etapie swojego życia, kiedy jest po siedemdziesiątce, przychodzi codziennie na mszę świętą, e, chodzi do spowiedzi regularnie i układa sobie życie. A pięćdziesiąt lat go nie było. I nie odpuszcza. Rozwija się, próbuje. Każdy może to zrobić. Także zapraszamy. Katolicy, katolicy, wróćcie do kościoła. Warto. Pozdrawiam serdecznie tego pana, który poprosił o, ten, o, o to nagranie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Polecam się modlitwie, obiecuję modlitwę. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Katolicy, wróćcie do domu Ojca.